Weźmiemy wiertło i będziemy wiercić. No, no. Proszę pana, trochę dynda, ale jest dzwoneczek na obiad. Obiad! <laughs> Teraz zakręcimy. Nie sraj pan ogniem, się dupa zapali.
Ja już wiem, że będę żałował, ale za mało mam odwagi, żeby teraz tego dziada odwołać i odesłać go z kwitkiem. Ponieważ mam dwie lewe ręce, a raczej prawe, bożem mańkut, to nie umiem w domu zrobić nic. Ktoś powie zaraz, jaki to facet, co wiertarki nie umie obsłużyć. No właśnie taki jak ja, ale żyć jakoś trzeba. Dlatego zawezwałem złotą rączkę do wykonania podstawowych napraw w domu, tak za jednym razem, kompleksowo, żeby poprawił to i owo, tu zawias dokręcił, tam coś powiesił i śrubokrętem standard życia mi podniósł nieco. Oczywiście od wejścia już wiedziałem, że to nie żaden absolwent budowlanki, tylko zwykły kurwa Janusz, który stwierdził, że skoro sam kiedyś z ojcem zlew naprawił, to teraz może świadczyć takie usługi każdemu.
No i teraz bierzemy cyk od góry, to trochę się dyba tam. Jak to się mówi, jest jak jest.
Żadnego certyfikatu czy CV oczywiście nie ma, jedynie numer telefonu, który pamięta jeszcze tak taka i klasyczne imię Andrzej, pisane impaktem na wycinanej domowymi nożyczkami ulotce, kserowanej setki razy.
Wisi, wisi.
No wie pan, ale ten murek to tak średnio prosty jest.
No przecież strzelać z tego nikt nie będzie, tak? Więc może być trochę krzywy. Tu przyjedzie trochę kitu, trochę gówna i wszystko się wyrówna.
Instytucja Złotej Rączki jawi mi się jako wiecznie żywy relikt złotej ery PRL-u. Czasów, gdzie każdy musiał sobie radzić. A tacy wszechmiar zaradni obywatele mogli sobie w prosty sposób dorobić, bo takie same meblościanki naprawiali nieraz u siebie. Problem w tym, że czasy się zmieniły i nie wszystko już się da naprawić na gumę do żucia albo na taśmę izolacyjną, żeby było, jakoś się trzymało, z miesiąc potrzyma. Na tej myśli zbudowany jest dzisiaj cały kraj.
No i co, weszło? <laughs> Proszę pana, popieścił, popieścił i zmieścił. Spokojna głowa, centymetr nie kilometr, tak? Wie pan, piątek, zły początek, a sobota to nie robota, jak to mówił mój szwagier. Świętej pamięci, niech mu ziemia lekką będzie.
Oczywiście stawki godzinowej czy wyceny całości klient nie usłyszy dopóty, dopóki robota nie dobiegnie końca. Nie wiem więc, czy zabulę temu wąsatemu chujowi 200 czy 400 złotych. Ustalić datę to też oczywiście kosmos, bo niby dostępny od ręki, ale potem się okazuje, że wolny termin ma za 2 miesiące. Aczkolwiek nie bez powodu szuka się ludzi, którzy są zarobieni i nie mają terminów, bo ci, co mają pusty kalendarz, mają go nie bez powodu.
Przepraszam, panie majster, która jest godzina? Nie wiem, ale też bym się napił, no. Proszę pana, a może po piwku byśmy zrobili?
Boże, jest 12 po południu.
To co, whisky? No, poszklanie i narusztowanie.
Niesamowite, jak człowiek jest w stanie żyć tylko na napojach gazowanych i czarnej jak smoła kawie, herbatą wzgardzi, woda go niegodna, soczek to dla dzieci jest. Jego żywić może tylko kofeina i cukier. No i gotowa kanapka z ropucha, wiadomo. Najgorzej jak ci się taki majster podczas naprawy rozgada i zacznie się spoufalać albo, co gorsza, wygłaszać klasyczne życiowe wysrywy.
Powiem panu, że mnie to moja już w ogóle nie podnieca jak kiedyś jakoś. Nie wiem, no zapuściła się, nie dba o siebie, wszystko jej pozwisało, po prostu już nie to samo, a mężczyzna ma swoje potrzeby, prawda? No właśnie, może chciałby pan potem jakieś kurwy z Roxy zamówić, co? Nie, pan nie z tych, no, to nie było tematu. Powiem panu, że miesiąc temu brat mi się powiesił. No, starszy. Tak czasami stoję na drabinie i tak robię coś na wysokościach, to też mi głupie myśli przychodzą do głowy, ale... No, ale tak musiało być, widać. Ja zawsze ten silniejszy psychicznie byłem niż mój starszy braciak. No.
I ten wieczny fajek w mordzie, jakby oni bez dymu żyć nie mogli. Ubrani w Lewisa, który pamięta grudzień 70 i w oczojebną kraciastą koszulę, której brakuje guzika. Spoceni jak szczury od samego wjechania windą do klienta i wiecznie narzekający na wszystko, albo przeciwnie, pozytywne śmieszki, które nawet jak spierdolą robotę, to zażartują z własnej pracy, ale hajs i tak przytulą.
Proszę pana, łatwiej kijek pocienkować, niż go potem pogrubasić. Zawsze mój wujo tak mówił. <laughs> Świętej pamięci, niech mu ziemia lekko będzie.
Jak to się mówi, przyjdzie kit, będzie git. Wie pan, jak to mówią, łatwiej długie przykrutasić, niżli krótkie przydługasić, nie? Tak mój tato zawsze mówił. Świętej pamięci, niech mu ziemia lekką będzie. Jak to mówią, raz do wagi, raz do piona i robota spierdolona. O, szczęśliwy ten dom, gdzie pająki są. Zawsze tak moja babcia babulinka mówiła. <laughs> Niech jej ziemia lekką będzie. Chociaż nie, bo ona jeszcze żyje.
Najbardziej mnie wnerwia, że to jest zawsze robota zrobiona na 80%, nigdy według instrukcji, tylko zawsze po swojemu, bo on wie lepiej i on to już robił nie raz. A koniec końców coś zawsze odpadnie po tygodniu albo potężnie się zesra po miesiącu. To są ludzie, którzy wszystko robią albo na klej, albo na gwoździe, a nigdy na logikę i rozum. No chyba że na chłopski, ale to tylko gdy coś liczą.
Co za cholera, no 3 razy człowiek skracał i jeszcze za krótki jest. A to wytrzyma? Proszę pana, nie bądź pan rura i nie pęka, jak ja coś zrobię, to wszystko wytrzyma. Kurwa. Dlaczego bez okularów pracuję? Proszę pana, oko nie dupa. Można zamknąć, tak?
Zawsze sobie mówię, nigdy więcej takiego ramola nie najmę i złotówki mu nie dam, tylko wezmę kogoś po znajomości, z polecenia, kogoś pewnego. Tylko że koniec końców okazuje się, że każdy ma do polecenia właśnie takiego pana Andrzeja. I cykl się zamyka. Dlatego możecie się ze mnie śmiać i chwalić się, że wszystko potraficie zrobić samemu, ale spokojnie. Przyjdzie sądny dzień i sądna godzina, w której coś wam się tak zesra w mieszkaniu, czego nawet wasz najebany teściu by skoczem nie naprawił i trzeba będzie wezwać tego wąsatego Da Vinci do swych bram. I wtedy mnie zrozumiecie.
Okno na świat, jak to się mówi. O. Super. To co jeszcze mamy? Za 5 trzecia, bierz kapotę, zostaw majstra i robotę.